Dzień dobry, siemanko. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Bedwarsy i polega to ogólnie na tym, że nie mogę otrzymać obrażeń od upadku. Mianowicie, jeżeli już takowe obrażenia otrzymam, muszę się po prostu spaść do Voida. Jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam na mojego Discorda. Link znajduje się oczywiście w opisie. Dodatkowo możesz zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, ponieważ to nic nie kosztuje, a bardzo motywuje. Pamiętaj, że możesz zawsze cofnąć, jeżeli ci się nie podoba to, co robię. No a teraz jak już jest gierka, no to lecimy. Trzeba będzie jakoś tylko budować łóżko wstępnie, żeby nie było. Się wykładamy na początku i lecimy rozwalać graczy. Ogólnie przydadzą się nam drabinki, żeby jakoś to klaczować. Czym ten ziomek buduje? Dawaj, popisz się. O kurde. Wyczyn! <laughs> Przepraszam, nie chciałem się śmiać. Nie no, ale makro nie fajna rzecz. No makro cheaty, no. Co powiedzieć. Nie robi się tak. Dawaj, byku. <laughs> Się popisałeś. Oczywiście bez damage'u jeszcze. A on łóżka nie miał? A, wyszedł. Okej. Okej. Nawet się wysilać zbytnio nie musiałem. Dobra, kupimy sobie toolsy jakieś. No i co? No i teraz idziemy, nie wiem, na przykład po diamenty. Zbroić się. W ogóle tak w temacie Discorda zapraszam, ponieważ 14 lutego zaczyna się druga edycja. Osoby sprzed właśnie drugiej edycji dostaną jeszcze specjalną rangę. O, mamy białego. Ucieka. Dobra, no cóż, wracamy do nas, nie chce mi się. Rangę ekskluzywną właśnie, specjalnie tylko dla osób z pierwszego sezonu, także jeżeli chcesz się jeszcze załapać, masz okazję. A tak to jak chodzi o taki drobny spoiler, który mam w planach na tym odcinku zamieścić, będzie to jakby przez pierwszy tydzień będzie trwał... Tydzień... Mordo. Przez pierwszy tydzień albo dwa będzie trwał event, a w sumie tego jeszcze nie będę spoilerował, nie będę psuł zabawy. Gdzie ten gościu poszedł? Dobra. Nie no, mindfuck. Dobra, chodźmy na emeraldy. Nikt nie zbierał, to sobie armora można kupić. Idzie czerwony. No może wezmę to. Jeszcze tutaj to i spierdzielam do bazy. Ryzykowny movement. Dobra, to kupię sobie tylko jeszcze toolsy, tylko że wyrzuciłem ten stack. W ogóle irytuje mnie to, że jak się jest w sklepie, to nie można na przykład przekładać w nim itemów. Musisz dopiero ze sklepu wyjść, żeby móc przełożyć itemy. Irytuje mnie to po prostu. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja też przepraszam, jak czasami na przykład, nie wiem, spadnę sobie i nie zauważę tego, ale nie jestem najlepszym graczem na świecie. Moja spostrzegawczość czasami leży. Wcale nie umarłem. Z 4 diamentami w dodatku. Drabinki jeszcze sobie dokupię i lecimy dalej. A, <laughs> co myśleliście, że sobie spadnę na sany damage? Nie, nie ma. Kogo jeszcze jest? Jest jeszcze... Ej, biały, lol. Dobra, siemano, byku. Jeszcze Steve to jest. Dobra. Ej, bo to będzie zbyt, zbyt piękne.
No siema. Umarłem, ale przynajmniej nie ma łóżka. To będzie zdecydowanie za szybkie, żeby było takie piękne. Żadnej akcji nawet nie zdążyłem zrobić. Dobra, najwyżej będą dwie gry. A kupmy sobie firebola i robimy coś, czego nikt się nie spodziewa. Dobra, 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 lecimy. Boże, w ogóle mam tak czasami na odcinkach, na streamach tak, ale nie mam, że stresuję się, żeby wyjść jak najlepiej. Mimo że właściwie na streamach powinienem się stresować bardziej, ponieważ jak coś powiem źle na odcinku, to można zawsze to wyciąć. Dobra, nie, to było zbyt proste. Jeszcze jedna gra. Wracając do tematu, mam tak na odcinkach, że się giga stresuję jakby i mogę nawet nie klikać. Jakby na streamach dużo bardziej się pocę, jest mi łatwiej, także ja przepraszam, jak tutaj nie robię wrażenia dobrego gracza, no ale może nie jestem oraz jak mówię, stresuję się. Szybka zabudowa ponownie, tam już ziomek do mnie buduje, pokrzamp, buduj byku, dawaj, popisz się, dawaj, popisz się. <laughs> Dobrze, że to nagrałem, ale wstyd będzie. Nie no, patrzcie teraz. Ła, co to jest? Czemu tak śmiesznie w ogóle odknokało do tyłu? Dobra, robimy super turbo proakcję. Potrzebuję jeszcze wełnę do tego. Ja boję się, że to może nie wypalić mi. No ale trudno. Najwyżej będzie Nie, on chciał zrobić dosłownie to samo co ja. No i rozwali mi łóżko, gratulacje, jednak co z tego? No co ja zabuduję tym samym. Drugie podejście zrobienia mojej ultra akcji. Że teraz sobie jakaś giga dziura. Nie no, nie skacz. No i super. Niezły skok. Nie chciałem, co chciałem robić. 1 HP. Dobra, idziemy go dobić. Albo nie. Dobra, wywalone w to. Dobra, on poszedł na środek, także nie trzeba się go bać. Kupmy sobie może jeszcze armor, miecz, jakieś toolsy. Wracamy. Fuck. Dobra, no to lecimy. Już nie ważne to, że odłożyłem, bo nie wiem, czy powinienem. O, zróbmy tak, widzowie, jeżeli byście chcieli drugą część tego, to piszcie oczywiście w komentarzu i zasady sobie ustalmy wspólne wtedy, czego mam się stosować. Czy na przykład jeżeli spadnę, to muszę spaść potem jakby, no, zginę z wszystkimi temami. To już widzę zielonego, który podjeżdża. No dawaj, dawaj. Spadłeś se. Nawet mnie nie widział. Super, a przynajmniej mamy dobudowę do tego, do diamentów. Wziął to? Nie, nie brał. No to kupimy sobie, nie wiem, prota. Było blisko, nie oszukujmy się. I idziemy. Jeszcze biały.
Spadł on przynajmniej? Tak, spadł. A bo to był final kill, no to tym lepiej. No nie wiem, co on zrobił. Czy on tutaj fireballa rzucił? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Ile to jest diamentów? 3. Czy po co się czekać na tego jeszcze jednego? Dobra, czekamy na tego jeszcze jednego. To jest jeszcze zielony, który wygląda, jakby łóżka nie miał. Nie wiem, przynajmniej z tego, co wcześniej widziałem. I czerwoni. Oni mogą mieć bitwę między sobą, tak mi się wydaje. Ale może replay moda, jakby się coś miało wydarzyć. Widzę, że zielony chyba idzie znowu do mnie. Albo przynajmniej tam przebiegał. Zgadza się. Dziękuję. Blisko, blisko, nie powiem. Idziemy ryzyko z tymi 2 HP na środek. W końcu jest coś takiego jak regeneracja. Się zesrałem tej dziury tutaj. Na marmur. Dobra, dobra, dobra. A zielony nie żyje. Dobra. On się poddał? Tak, on się poddał. F-ka dla pana. Idziemy na czerwonego. Kto jest czerwonym? Jest to Aleksia. No to myślę, że nie będzie jakiegoś trudu. Przynajmniej tak mi przekonanie mówi. Siema. Gdzie to jest? No. To żyje, ale okej. To tym lepiej, że żyje, bo... O cholera, jak to mocno uderzyło, dawaj. No, i GG, no i bez problemu. Także nie wiem, po co grać więcej? Dziękuję ślicznie za oglądanie filmu do końca, jeżeli ktoś dotrwał. Oczywiście zapraszam na Discorda, łapka w górę, subskrypcja, bo to nic nie kosztuje, mega motywuje. 14 lutego rozpoczyna się druga edycja i co? No i sobie spadam do Voida. Siema!